We wrześniu odwiedził nas kolega Konrada, więc korzystając z okazji trochę pozwiedzaliśmy, zaczynając od Geiranger, gdzie znajduje się wiele spektakularnych wodospadów, w tym Storfossen, wzdłuż którego prowadzi trasa Waterfall Walk, trzysta dwadzieścia siedem schodów i platform w samym centrum miasta. Nieco powyżej miasta jest sympatyczna trasa, około trzy i pół kilometra do wodospadu Storseterfossen, przy którym można przejść pod strumieniem wody. Spełnienie mojego marzenia i niesamowite przeżycie. Poza tym to po prostu bardzo fajna wędrówka, mimo chmur było cudownie. A następny dzień zaczęliśmy od spaceru po Molde oraz skansenu Romsdalmuseet, gdzie są takie historyczne mebelki i chatki. By następnie Moldemarką przejść się na szczyt Frænavarden oraz zrobić krótką przerwę w Hytce. Frænavarden jest super szczytem, oferuje panoramę miast zarówno Molde i Elnesvågen oraz co najmniej dwóch fiordów, nie mówiąc o górskich szczytach. Na kilku zdjęciach zobaczycie też na pewno Sotę, nazywaną przeze mnie norweskim Giewontem, oraz znany wszystkim już Tusten. Było jesiennie, pomarańczowo, brązowo i cudownie. Nie mogło zabraknąć też spacerów wokół Drogi Atlantyckiej, uznawanej za National Tourist Vegen. Na mostach kręcono wiele reklam i filmów, w tym Jamesa Bonda. Poza pięknym krajobrazem wybrzeża zobaczyliśmy też kolumnę Transatlanticas i grób wikingów, a pomimo deszczu pospacerowaliśmy też po Bud, urokliwej wsi rybackiej.